Październikowy poranek w Warszawie przyniósł ze sobą przeszywający chłód, który wchodził przez każdą szczelinę ubrania i zmuszał przechodniów do pośpiechu. Szare niebo wisiało nisko nad stolicą, jakby samo niebo było zmęczone ciężarem historii, której to miasto było świadkiem. W komisariacie przy ulicy Marszałkowskiej, w budynku, który przetrwał wojnę i odbudowę, młodzi funkcjonariusze wypełniali swoją poranną rutynę między łykami gorącej kawy a rozmowami o wczorajszym meczu piłkarskim, który Legia przegrała z Lechem w ostatniej minucie. Atmosfera była zwyczajna, wypełniona codzienną rutyną i nudą biurokratycznej pracy, gdy nagle skrzypnęły ciężkie drzwi wejściowe, wpuszczając wraz z lodowatym powietrzem postać, która miała odmienić ten zwyczajny dzień na zawsze. Wszedł mężczyzna po osiemdziesiątce, może nawet starszy, szczupły jak cień przeszłości, zgarbiony pod ciężarem niezliczonych lat i wspomnień, które dźwigał na swoich wątłych barkach. Był ubrany w znoszony płaszcz w kolorze szarości jesiennej mgły. Płaszcz, który widział lepsze czasy, może nawet pamiętał inne epoki. Na nogach miał zużyte skórzane buty, które kiedyś były eleganckie, teraz jednak skrzypiały żałośnie na wypolerowanej marmurowej podłodze komisariatu. Jego twarz, naznaczona siecią głębokich zmarszczek jak mapa przeżytych cierpień, opowiadała historię, której nikt w tym pomieszczeniu nie chciał ani nie potrafił słuchać. Niebieskie oczy, choć zmęczone nie latami i pożółkłe od czasu, zachowywały w sobie cichą godność i stalową determinację, jakąś niezłomną siłę ducha, którą niewielu młodych ludzi potrafiło dostrzec w tej chwili, a jeszcze mniej zrozumieć jej pochodzenie. Czego pan sobie życzy? Zapytał sierżant Kowalski bez większego zainteresowania, nawet nie fatygując się, by podnieść wzrok z nad papierów rozrzuconych chaotycznie na jego biurku, wypełnionych rutynowymi sprawami dnia codziennego. Jego głos był pełen znudzenia i rutynowej obojętności wobec kolejnego petenta, który zapewne przyszedł z jakąś błahą sprawą, może zagubionej przepustki czy skargą na sąsiada. Zanim dwaj znacznie młodsi policjanci, aspiranci ledwo po dwudziestce, którzy dopiero rok temu ukończyli szkołę policyjną w Słupsku, wymienili porozumiewawcze spojrzenia i dyskretne, ale coraz bardziej słyszalne uśmiechy, szeptem komentując coś nieprzychylnego o starcach, którzy gubią się we współczesnym świecie i nie wiedzą, gdzie są ani po co przychodzą do komisariatu. Jeden z nich, aspirant Nowak, młody chłopak z Gdańska, pokręcił głową z wyraźnym rozbawieniem, mrugając porozumiewawczo do kolegi, jakby cała sytuacja była dla niego źródłem niewinnej rozrywki. Stary mężczyzna podszedł do wysokiej lejgi recepcyjnej odmierzonymi, niezwykle powolnymi krokami, które jednak miały w sobie coś hipnotyzującego, każdy ruch był wykalkulowany i precyzyjny, jakby ten człowiek nawet teraz, po tylu latach, wciąż pamiętał, jak maszerować w wojskowym szyku po placu musztry przed szeregiem swoich podwładnych.
Chciałbym zgłosić kradzież mojego medalu wojskowego, powiedział głosem, który mimo drżenia wieku, zachowywał w sobie metaliczny ton autorytetu, ton człowieka, który kiedyś wydawał rozkazy i był słuchany bez dyskusji. Starał się zachować kompozycję i godność, ale stłumione śmiechy młodych funkcjonariuszy stawały się coraz bardziej słyszalne i zuchwałe, wypełniając pomieszczenie atmosferą lekceważenia. Medal! Jaki medal, dziadku? Może za udział w wojnie domowej albo za długą służbę w milicji, zakpił jeden z młodych, aspirant Kowalski, wywołując już nie powściągliwy, ale głośny rechot pozostałych kolegów, którzy najwyraźniej uważali całą sytuację za niezwykle zabawną i godną pośmiewiska. Stary mężczyzna nie odpowiedział na prowokację ani nie dał się sprowokować do jakiejkolwiek kłótni czy wymiany zdań. Zamiast tego pozostał dumnie wyprostowany, jakby niewidzialna siła podtrzymywała jego plecy, choć jego purejn głębokimi zmarszczkami dłonie, dłonie, które kiedyś trzymały karabin i pisały rozkazy, teraz lekko drżały, gdy zaczął metodycznie przeszukiwać wewnętrzne kieszenie swojego wytartego płaszcza, szukając czegoś, co mogłoby potwierdzić prawdziwość jego słów i przywrócić mu należną godność. To właśnie wtedy, w tej chwili upokorzenia i publicznego poniżenia, wspomnienie uderzyło go jak potężna fala tsunami, przenosząc jego umysł daleko stamtąd, o całe dziesięciolecia wstecz, do lodowatych, mglistych lasów wczesnej zimy roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, gdzie on, mając zaledwie dwadzieścia lat i serce przepełnione nadzieją na wolną, niepodległą Polskę, dowodził plutonem trzydziestu odważnych partyzantów w desperackiej, często beznadziejnej walce przeciwko bezlitosnej machinie okupacji nazistowskiej. Dźwięk karabinów maszynowych, przenikliwe krzyki rannych i konających towarzyszy, duszący zapach prochu mieszający się z wonią strachu i śmierci. Wszystko to odbijało się teraz echem w jego zmęczonym, postarzeonym umyśle z taką siłą, jakby te wydarzenia miały miejsce wczoraj, a nie przed osiemdziesięciu laty. Pamiętał z bolesną dokładnością ciężar ogromnej odpowiedzialności, która spoczywała na jego młodych, ledwo dorosłych barkach, te niemożliwe, dramatyczne decyzje, które musiał podejmować w ułamkach sekund, często w ciemnościach nocy lub w ogniu walki, wiedząc doskonale, że każdy wybór, każde słowo, każdy gest może oznaczać życie lub śmierć dla jego wiernych ludzi. Dla tych młodych chłopaków, którzy bezgranicznie mu ufali i szli za nim w ogień. Pamiętał twarze każdego z nich, Pawła z Krakowa, który miał dopiero osiemnaście lat i marzył o studiach medycznych, Józefa z małej wioski pod Lublinem, który zostawił w domu młodą żonę spodziewającą się dziecka, Andrzeja, który przed wojną był nauczycielem i recytował po nocach wiersze Mickiewicza, by podnieść morale oddziału. Najboleśniej ze wszystkich wspomnień pamiętał Marka Wiśniewskiego, swojego najdroższego przyjaciela z dzieciństwa, chłopaka o jasnych, pszenicznych włosach i tym zaraźliwym, szczerym śmiechu, który potrafił rozświetlić nawet najciemniejsze chwile wojny.
Marek zginął w jego ramionach podczas krwawej, zdradzieckiej zasadzki w lesie pod Konstancinem, gdy niemiecka patrol nagle ich otoczył w mroźny grudniowy poranek. Pamiętał każdy szczegół, jak Marek, konając w jego objęciach, z krwią sączącą się z kącika ust, szeptał coraz słabszym głosem: Stanisławie, zaopiekuj się moją rodziną, obiecaj mi to, niech moja śmierć ma sens. I on obiecał, patrząc w gasnące oczy przyjaciela, obiecał i dotrzymał słowa przez wszystkie kolejne dziesięciolecia, w milczeniu pomagając wdowie Marka i jego małym dzieciom, regularnie przesyłając pieniądze, nigdy nie mówiąc publicznie o horrorach wojny, o rzeczach tak strasznych i traumatycznych, że można je było znieść tylko w ciszy własnego serca, nosząc je jak tajemnicę, która pali od środka. Pamiętał dokładnie twarz małej Zosi, pięcioletniej córeczki Marka, gdy po wojnie, w ruinach zburzonej Warszawy, przynosił jej słodycze i zabawki kupowane za ostatnie pieniądze, nie mówiąc nigdy, nie zdradzając się ani słowem, skąd ma środki na te drobne prezenty, które sprawiały, że oczy dziecka rozświetlały się radością w świecie pełnym zniszczenia. Pamiętał jej matkę, Marię, jak płakała bezgłośnie, gdy przynosił jej żywność i węgiel na zimę, jak dziękująca mu bez słów, bo obie wiedzieli, że niektóre poświęcenia są zbyt wielkie, by je wypowiedzieć. Pamiętał długie, bezsenne noce powojenne, gdy budził się z okrzykiem przerażenia, prześladowany przez duchy poległych towarzyszy, którzy przychodzili do niego w koszmarach, gdy zimny, lepki pot spływał mu po plecach, a jego żona, Maria, też Maria, jak żona Marka, tuliła go bez słów, nie zadając pytań, instynktownie wiedząc, że niektóre rany psychiczne nigdy się nie goją, tylko się zabliźniają, by boleć w ciszy. Panie, czy wszystko w porządku? Pan się źle czuje. Może usiądzie pan? Głos młodego sierżanta, teraz już bardziej zatroskany niż obojętny, przywrócił go brutalnie do rzeczywistości teraźniejszej chwili, do sterylnego wnętrza komisariatu, gdzie czas zatrzymał się gdzieś między rutyną a obojętnością. Przez długą, ciężką minutę jego wyblakłe, niebieskie oczy błądziły gdzieś w odległej przeszłości, pełne niewypowiedzianego bólu i cierpienia tak głębokiego, że współczesne, młode pokolenie wychowane w pokoju, dobrobycie i demokracji nie mogło ani tego zrozumieć, ani docenić, ani nawet sobie wyobrazić skali tego poświęcenia. Tak, wszystko w porządku, bardzo przepraszam za zamyślenie, wymamrotał cicho, niemal szeptem, wstydząc się swojej chwilowej słabości i próbując zebrać się w sobie, by wrócić do metodycznego przeszukiwania kieszeni płaszcza. To właśnie wtedy jego pureń bliznami dłonie, które nosiły ślady odmrożeń z partyzanckich zym i blizny po odłamkach niemieckich granatów, natrafiły na mały, lecz bezcenny przedmiot, który od dziesięcioleci nosił zawsze przy sobie jak najświętszy skarb, jak relikwię przeszłości, która definiowała całe jego życie. To była wytarta, ale wciąż czytelna odznaka wojskowa, ukryta pod fałdami płaszcza, tuż przy sercu, tam gdzie bije życie i gdzie mieszkają najważniejsze wspomnienia. To nie był ten skradziony medal, o którym mówił funkcjonariuszom, bo rzeczywiście ktoś ukradł mu z mieszkania pamiątkę po ojcu, ale coś o wiele cenniejszego, coś, co definiowało jego tożsamość, jego własna Virtuti Militari, najwyższe i najrządsze polskie odznaczenie wojskowe za niezwykłe męstwo, bohaterstwo i poświęcenie, które otrzymał z rąk samego generała Bora Komorowskiego tuż po zakończeniu wojny, za poprowadzenie desperackiej operacji ratunkowej w płonącym getcie warszawskim. Ta operacja, która miała miejsce w ostatnich dniach Powstania Warszawskiego, gdy sytuacja była już beznadziejna, a miasto płonęło, była jedną z najtrudniejszych decyzji w jego życiu. Dostał rozkaz ewakuacji swojego oddziału, ale dowiedział się, że w piwnicy jednej z kamienic przy ulicy Miłej ukrywa się ponad trzystu cywilów żydowskich, kobiety, dzieci, starcy, którzy przetrwali getto i teraz czekali na śmierć w płonącym mieście. Bez wahania, narażając życie każdego ze swoich trzydziestu żołnierzy, podjął decyzję o akcji ratunkowej. Przez całą noc, pod ostrzałem niemieckich snajperów, jego ludzie wyprowadzali cywilów przez kanały, gubiąc po drodze ośmiu żołnierzy, w tym Marka. Ale uratowali wszystkich trzystu ludzi. Po latach, gdy spotykał potomków uratowanych, nigdy nie mówił, że to on był tym dowódcą. Pozostawał w cieniu, zadowolony tym, że jego decyzja miała sens. Jego purein bliznami, drżące palce delikatnie dotknęły zimnego, szlachetnego metalu odznaczenia, a w jego zmęczonych, przyćmionych czasem oczach na moment pojawił się ten sam stalowy błysk determinacji i niezłomnej odwagi, który kiedyś napawał śmiertelnym strachem niemieckich żołnierzy na całym froncie wschodnim, błysk, który oznaczał, że mają do czynienia z przeciwnikiem godnym szacunku i obaw. Nagle, jakby los chciał nadać temu momentowi właściwą oprawę, ciężkie drzwi komisariatu otworzyły się z głuchym, dramatycznym hukiem i wszedł generał Wojciech Wójcik, dystyngowany mężczyzna po sześćdziesiątce, w pełnym galowym mundurze ozdobiony licznymi odznaczeniami, którego sama obecność natychmiast i radykalnie zmieniła całą atmosferę w pomieszczeniu, wprowadzając nutkę wojskowej dyscypliny i szacunku. Wszyscy młodzi funkcjonariusze wyprostowali się instynktownie i nerwowo, poczuwając naturalny respekt przed wysoką rangą wojskową i doświadczeniem, które generał reprezentował. Generał Wójcik, weteran misji pokojowych w Bośni i Afganistanie, człowiek, który poświęcił całe życie służbie, powoli rozglądał się po pomieszczeniu fachowym, wyćwiczonym wzrokiem doświadczonego dowódcy, który potrafił ocenić sytuację jednym spojrzeniem.
Gdy jego oko zatrzymało się na postaci starego mężczyzny stojącego przy recepcji, coś w tej dumnej postawie, w sposób, w jaki się trzymał mimo podeszłego wieku, w tej nieugięcie prostej, wojskowej sylwetce sprawiło, że generał zainteresował się i podszedł bliżej, kierowany instynktem, który mówił mu, że ma do czynienia z kimś wyjątkowym. Panie! Zaczął uprzejmie, ale jego głos nagle zamarł i utknął w gardle, gdy jego wytrenowane, doświadczone oko dostrzegło charakterystyczny, niewątpliwy błysk szlachetnego metalu wystający spod płaszcza starego człowieka. Virtuti Militari. Krzyż Virtuti Militari, odznaczenie, które widział tylko w muzeach i na portretach największych bohaterów. Oczy generała rozszerzyły się z niedowierzania, szoku i natychmiastowego, głębokiego szacunku. Wiedział doskonale, będąc historykiem wojskowości, jak rzadkie i bezcenne jest to odznaczenie, ile niezwykłego męstwa, poświęcenia i bohaterstwa trzeba było wykazać, by je otrzymać w czasie wojny, gdy takie odznaczenia nadawano bardzo rzadko i tylko za czyny naprawdę wyjątkowe. Panie pułkowniku, wyszeptał z nabożnym szacunkiem, oddając honor pełnym, ceremonialnym wojskowym salutem z całą mocą swojego szacunku, uznania i pokory przed żywą legendą. Słowo pułkownik rozeszło się po małym pomieszczeniu komisariatu jak fala tsunami, elektryzując powietrze, a każdy młody policjant poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy, zastąpiona falą gorącego wstydu, żalu i głębokiego skruchny z powodu swojego wcześniejszego, niewybaczalnego zachowania. Cisza, która zapadła w pomieszczeniu, była ogłuszająca, pełna napięcia i niewypowiedzianej żałości za popełniony błąd.